Jesteś przedsiębiorcą? Zapewne nie masz łatwego życia. Na przykład faktury. Trzeba je wydrukować, podpisać, włożyć w koperty, nakleić znaczki, nadać. Niby nic skomplikowanego, ale zajmuje to czas i trochę kosztuje. Na dodatek zleceniodawcy czasami spóźniają się z płatnościami, tłumacząc, że faktura nie dotarła albo zapodziała się w księgowości. Masz sprawę w urzędzie? Rzucasz wszystko, by stanąć w kolejce do okienka w środku dnia. Kiedy biegasz od drzwi do drzwi ze spotkania na spotkanie, w biurze rośnie stos dokumentów, które czekają na twój podpis. A jeśli ktoś podrobi twój podpis, to też się zdarza. Albo podpiszesz coś, czego nie chciałeś, nie masz czasu sprawdzać wszystkiego od A do Z. Nie masz więc stuprocentowej pewności, co właśnie podpisałeś. Brzmi znajomo? Twój dzień wcale nie musi tak wyglądać. Przedstawiamy podpis elektroniczny, bezpieczne i wygodne narzędzie, które ułatwi Twoją pracę. Podpis elektroniczny nie wymaga drukowania i wysyłania dokumentów pocztą tradycyjną. Dzięki niemu oszczędzasz czas i pieniądze. Obieg dokumentów trwa zdecydowanie krócej, a e-faktury wysyłane drogą elektroniczną to szansa na to, że wcześniej otrzymasz płatność. Co więcej, nie musisz być w biurze, żeby złożyć podpis. Jeśli jednak kontrahenci spóźniają się z płatnościami za pomocą podpisu elektronicznego, możesz złożyć wniosek do e-sądu i przyspieszyć otrzymanie należności. Podpis elektroniczny to także możliwość śledzenia zmian w dokumentach. Dzięki temu zawsze masz pewność, co dokładnie podpisujesz. Z podpisem elektronicznym życie przedsiębiorcy jest prostsze. Nie musisz parafować każdej ze stron, nie ma kopii dokumentu, jest tylko jeden egzemplarz, oryginał, a podpis jest przypisany do konkretnej osoby i w porównaniu do tradycyjnego podpisu znacznie trudniej go sfałszować. Nie musisz czekać na godzinę otwarcia urzędów czy firm. Podpis elektroniczny to możliwość załatwiania spraw niezależnie od daty czy pory dnia. dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, przez cały rok. Co możesz załatwić z podpisem elektronicznym? Deklaracje Z U S, deklaracje podatkowe w Urzędzie Skarbowym, w tym V A T i P I T, deklaracje akcyzowe w Urzędzie Celnym, zdalną aktualizację K R S, udział w aukcjach i przetargach elektronicznych, informacje S I T, S T o osobach zatrudnionych w jednostkach terytorialnych, e-faktury, podpisywanie umów cywilnoprawnych na odległość, podpisywanie dokumentacji medycznej. Wszystko to zrobisz bez żadnych opłat, szybko, wygodnie i bezpiecznie. Nie musisz stać w kolejkach, nie musisz czekać, aż otworzą urząd. Czas i pieniądze poświęć na naprawdę ważne sprawy. Wejdź na w w w kropka certum kropka p l i rozpocznij dzień na nowo.